Co więcej powiem, takich ćwiczeń to mam, bo nie skończę. Po 10 razy takich najłatwiejszych. Jeszcze to na wyciągu co mam. No to trochę więcej razy na sznurkach, ale to może dobra, no to samo co robię na drążku wisząc, tylko bez sznurków i nie leżąc. Powiedzmy, no, tak ćwiczeń mi się nic nie zwiększyło, tak. No jak są ograniczenia mechaniczne, no to co zrobić? Nie ma innego wyjścia. Albo operacyjnie usunąć, albo rehabilitować tak, żeby się nie pogarszało, żeby normalnie funkcjonować. Tylko co zaczynam, to mi się psuje, no nie wiem, czy te elektrody, no mam nadzieję, że wiedzą, co robią, ale jakoś nie mogę to wierzyć. No zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Nożówka jeszcze, brat także brat mi zmarł, został zamontowany u cioci w domu, w swoim pokoju, bo się nią opiekował, pomaga mamie mi. No tam jakąś kaskę za opiekę i za informatyczne pomocy takie przy kompie, przy tych programach. Obejrzałem tego albo czekam na wyniki sekcji, mam gdzieś w tym tygodniu albo następnym. Dziewczyny też szukam, też nie mogę znaleźć. Pracy nie mogę znaleźć, już nie mam pracy od lat. Czasem jakaś pucha u rodziny się znajdzie. No, raz na 2 miesiące. Tak to jest. To też. No i tak sobie ćwiczyłem. Takie ćwiczenia to taką część podałem. No dla nie więcej niż 10-15 minut wystarczy. 15 minut takich ćwiczeń bez przerwy właściwie. Jedno ćwiczenie odpocząłem drugiego, czy głowa, kark, to takie inne rzeczy. 10-15 minut bez odpoczynku. Znaczy bez przerwy na odpoczynek, bo odpocząłem jednym ćwiczeniem przy drugim. Ale regularnie codziennie. Przez parę lat tak robię. Plus ćwiczenia te co na polu, w parkach, na drążkach, czy ostatnio na drążkach z odciążeniem zarówno stawy biodrowe, jak i inne części ciała, partie. Spróbuję tę sprawność poprawiać. No, jak widzieliście, 26 mi się udało od 4 lat przewinąć nogi pod drążkiem wymóg zrobić, który był najłatwiejszy przez całe życie. Dla mnie łatwiejszym ćwiczeniem od 6 roku życia to robiłem. Po 30 nawet takich wymówków robiłem.
Od 4 lat, wtedy jakżem przytył, jak się wszystkie choroby odezwały. Zwyrodnienia, niezwyrodnienia, dyskopatie, niedyskopatie, rwy, nierwy. Nie mogłem przewinąć. 26 mi się udało w końcu przewinąć. Może nie jakoś czyściutko, ale nie przewijam jakoś czyściutko, ale przewijam to zawsze jakiś progres. 27 mi zamordowali. 27 w nocy lata. Nie wiem, czy to powiązać z tym, czy czym innym. Też próbowałem capoeira, ale niestety ograniczenia tak przeszkadzają, że nie jest to możliwe ćwiczenie. Przynajmniej na razie musieliby to zwiększyć tą ruchliwość. Ale widzę, że nie bardzo to pójdzie. Nie chcą wyciąć, może się boją, że będę ćwiczył capoeira, a co to komu przeszkadza, to już nie wiadomo. Powiedzcie, na ośla. A tak to cóż, no sport jak sport, każdy. Wszystkie sporty się powinny uprawiać, przynajmniej jedne bardziej, drugie mniej, ale no nie na wszystko zdrowie pozwala. No cóż, dziewczyny, zagodoita już żałoba, smutek, żal, że nigdy nie będzie tak samo jak było, zawsze będzie pustka. W postaci brata, cały czas mam tą jego twarz, oczy. Ja mam nadzieję, że znajdą, dorwą winnych. Buziaki potem.